No dobra, jeszcze raz cześć. Już jestem drugi raz. Chyba pamięcie, pamiętacie mnie, ale jest nieważliwe, jak teraz nazywam się, ponieważ obok mnie jest taka piękna siostra jak Ewa, która dzisiaj będzie dzielić się o co dla niej oznacza krzyż. I e, Ewa to naprawdę taki fan, e, fantastyczny człowiek, ponieważ ona e, mo, może nawet ktoś i nie wiedzie, ale ile ona oddaje serce dla Kościoła, to po prostu nie, nie, nie można wyobrazić. Ona, ona studiuje na e, medicine e, szósty, szósty rok i na sto procent, guys, to jest po, po prostu, jeżeli ty coś studiujesz, to jest w milion razy e, ciężej. E, <laughs> to tak, ale wszystko jedno, na to ona e, przychodzi na wszystkie spotkania, ona daje całe serce Bogu, ona zawsze jest zapalona dla Boga i naprawdę tak mogę wielu co o niej powiedzieć, ale chyba będzie to już za długo. To ona też poprosiła mnie przy, e, przeczytać jeden werset. To jest Rzymian piętnaście trzynaście. A Bóg nadziei niech was e, napełni największą radością i, poko- i pokojem w wierze, abyście e, oplywali w nadzieję w mocy Ducha Świętego. I teraz Ewa podzieli się z wami.
Cześć wszystkim i dziękuję bardzo za możliwość dzisiaj podzielić się, co krzyż znaczy dla mnie. I dla mnie krzyż znaczy nadzieję. Ale najpierw powiem kilka słów o sobie. Nazywam się Ewa, mam dwadzieścia trzy lata i jak już Tymur powiedział, jestem studentką medycyny na ostatnim roku i mam nadzieję, że, że za rok już, już będę lekarzem. I to jest naprawdę bardzo ciężko studiować, wiecie. I też jak ja dorastałam w takiej katolickiej rodzinie, wiecie, że wierzyłam całe życie, ale nie miałam relacji z Bogiem. I jakby dzisiaj tak naprawdę nie będę za dużo mówić o mnie i co Jezus zrobił tak dla mnie, ale to też, ale bardziej będę mówić o tym, jak On też zmienia życie tych wokół nas, jaki my mamy wpływ na te osoby. I jak On zmienia też życie innych osób wokół nas, tym samym pomagając nam. I dla mnie krzyż znaczy nadzieję, jak już powiedziałam. I zaraz wytłumaczę dlaczego. Myślę, że każdy człowiek ma nadzieję w sercu, a ten, który jej nie ma, po prostu jest martwy duchowo. I zawsze sobie mówimy nawzajem, że mam nadzieję, że coś tam, coś tam, że coś się zmieni, że wszystko będzie okej.
I cały czas mamy tą nadzieję w sercu. I żyjemy nadzieją w lepszą przyszłość. I tak samo ja żyję z nadzieją w sercu, którą daje mi Jezus. I jak już powiedziałam, ja dorastałam w wierzącej rodzinie, ale nie miałam relacji z Jezusem, nie miałam takiej osobistej tej relacji. I żyłam w ciemności i nie wiem nadal, dlaczego Jezus mnie wybrał. To ja nie szukałam kościoła, ja nie chciałam tej relacji, ja w ogóle nie myślałam o tym, tylko Jezus przyszedł i powiedział: dość, idziemy ze mną. E, I nie wiem, dlaczego On mnie wybrał, ale dziękuję <laughs> bardzo Jezusie. E, I kiedy On mnie wybrał, od tego momentu wszystko się zmieniło. E, w moim życiu jest bliska osoba, która jest uzależniona od narkotyków, która jest w bardzo złym miejscu psychicznie, mentalnie. Ta osoba kilka razy robiła próbę samobójczą. I w ogóle była w takich sytuacjach, gdzie po prostu nie wiesz, jak nadal ta osoba żyje. I ja zawsze patrzyłam na to, starałam się pomóc, coś zrobić, ale naprawdę nie mogę nic zrobić, nic zmienić nie mogę. I po prostu patrzę i no, widzę, jak ta osoba po prostu niszczy swoje życie. I te emocje, które ja odczuwam, ta sytuacja, naprawdę może zrozumieć tylko ten, który przez to przeszedł. I jak myślicie, kto to jest? Jezus przechodzi codziennie przez takie coś. Codziennie widzi, jak Jego dzieci, my, niszczymy swoje życie, żyjemy bez Niego. On patrzy i nie może nic zrobić. W sensie, bo On daje nam wolność wyboru. Ale czy naprawdę nie może nic zrobić, tak jak pomyślimy sobie? Jezus daje tą wolność wyboru, ale zawsze pomaga tym osobom. On może zmienić serce, On może zmienić wszystko. On zawsze ma plan dla wszystkich osób. I nie może podjąć decyzji za innych osób, ale inaczej może wpłynąć na te osoby. I zawsze pomaga, wszystkim pomaga. On daje nadzieję w lepszy dzień, daje mi nadzieję, że, że ja zostanę lekarzem, że ja zdam te egzaminy, <laughs> że po prostu, wiecie, daje nadzieję w lepsze życie, daje nadzieję na niebo. I nie tylko dla mnie, ale też dla innych osób. I te rzeczy, które dla mnie niemożliwe, że ja nie mogę wpłynąć na tą osobę, że ja nie mogę jej pomóc, dla Jezusa to jest możliwe. On może wszystko zrobić.
I ja cały tydzień modliłam się. Tak naprawdę zawsze modliłam się za tą osobę i poprosiłam cały Kościół modlić się za tą osobę. I Jezus zawsze słucha modlitwy i odpowiada. I ta osoba zaczęła wierzyć w Jezusa w ogóle. Więc ja z nią rozmawiałam i ona zaczęła czytać trochę Biblię, czytać Ewangelię. I ta osoba mówi, że, że <laughs> tak, że Jezus naprawdę istnieje, że, że On go kocha. I może to wydawać się jak mały krok dla was albo dla tej osoby, ale dla mnie to taka nadzieja w sercu, że, że ta osoba się zmieni, że ta osoba może uratować swoje życie, w sensie, że Jezus może uratować tą osobę, że, że nie, nie, nie jest wszystko zgubione, ale to jest taki mały krok do przodu, do życia z Jezusem, do zbawienia, do lepszego życia, do uratowania swojego ciała, swojej duszy. I to wszystko Jezus zrobił. Ja nie mogłam nic zmienić. Ja nie mam wpływu na tą osobę, ale Jezus ma, ja modlę się i Jezus zmienia serce tej osoby. On pomaga, On słyszy. On zawsze, nigdy nie zostawia nas i zawsze słyszy i pomaga, jak tylko może. I, i myślę, że, że każdy z was ma takie osoby w życiu, bliskie osoby, rodzinę, że wy chcecie, żeby Jezus pomógł tym osobom, żeby zmienił ich życie też. I oni tak naprawdę żyją bez Boga, ale zawsze mamy tą nadzieję, że Bóg zmieni ich życie też. To właśnie dla mnie jest po prostu, to daje mi siłę żyć tak naprawdę, że ja nawet jak teraz nie mam tego, co chcę, jak moja rodzina nie jest zbawiona na przykład, jak ta osoba nadal ma problemy, to i tak codziennie mam nadzieję, że to się zmieni i widzę, jak Jezus odpowiada na tą nadzieję, jak On zaczyna działać. I my nigdy nie wiemy tak naprawdę, kiedy albo jak On zadziała, co On zrobi, jak On poprawi sytuację, ale no ta nadzieja po prostu napełnia moje serce, że nie wszystko jest stracone i zawsze, póki, póki ja żyję, póki Jezus jest, a On jest zawsze, to znaczy, że zawsze jest ta nadzieja, że coś się zmieni, że będzie lepiej i że, że te osoby wokół nas będą uratowane. I tak naprawdę Jezus daje mi nadzieję na, na wszystko, co ja mam. I napełnia nadzieją moje serce i także napełnia nadzieją serca innych osób, które są wokół mnie. I, i zmienia nie tylko moje życie, ale jak zmienił moje życie, to zmienia życie tych, którzy są wokół mnie. I to naprawdę jest niesamowite, że, że przeze mnie Jezus też działa w życiu innych osób. I ja jestem bardzo wdzięczna, że, że jestem zbawiona i że On mnie używa, żeby też zbawić innych osób. I ja po prostu mega się cieszę, że, że mogę Mu pomagać, ale tak naprawdę, że, że On jest w moim życiu i że On Wypełnia moje serce i daje nadzieję, <laughs> wiecie. I w krzyżu widzę zbawienie nie tylko moje, ale też wszystkich bliskich dla mnie osób. I cała chwała niech będzie Bogu. Dziękuję.
Tak, na, tak, naprawdę Jezus zawsze odpowiada za modlitwy. I, i teraz będziemy mieć komunię i e, to tak, jeżeli ty czujesz, że, to potrze- e, że ty rozumiesz, co to jest, to e, czyli my będziemy e, pić e, krz- e, wino, czyli jako e, krew Jezusa i chleb jako Jego ciało. I po prostu przypomnij sobie e, wszystko, co Jezus przy, e, przyszedł, żeby my mogli teraz tu być zbawieni. Tak, i możemy pomodlić się. Drogi Pan, e, dziękuję Tobie naprawdę za to, że Ty oddał swojego Syna na krzyż, żeby my mogli po prostu być teraz zbawieni, drogi Pan, że On przyszedł przez e, to wszystko ciężki czas e, i to naprawdę jest e, wielka miłość, którą Ty nam dał, drogi Pan. Ja Tobie bardzo dziękuję za to. Ja Tobie modlę się za każdą osobę w tej, e, w tym, e, w tej sali. Jeżeli ktoś teraz potrzebuje pomocy, jeżeli e, ktoś odchodzi od Ciebie, drogi Pan, albo u kogoś jest jakieś e, myśli, że chce przyjść do Ciebie, drogi Pan, po prostu pomagaj im naprawdę iść Twoją drogą, którą Ty zaplanował dla nich, drogi Pan. Ja Tobie modlę się za e, to wszystko. Też bardzo Tobie dziękuję za wszystko, drogi Pan, i modlę się Tobie w imię Jezusa. Amen.